Witam wszystkich w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Wam 5 najlepszych trików, jakie są stosowane przez top sprzedawców i z których ja głównie sam korzystam, dzięki czemu udaje mi się właśnie osiągnąć taką wysoką sprzedaż. Po ich zastosowaniu jestem w 100% pewny, że znacząco zwiększycie swoją sprzedaż, a przez to zyski. Także zapraszam do oglądania. Pierwszy ze sposobów to mamy tutaj rozłączoną aukcję. W innych filmach oczywiście, jak będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzach, powiem, jak to dokładnie robić. Rozłączony produkt z katalogu, czyli że tylko ta jedna osoba ma ten produkt i sobie go sprzedaje. Są tu wszystkie jego opinie. Wchodzimy sobie w kod producenta i mamy tutaj inne frazy niż w tytule, czyli w tym przypadku nasadki płaskooczkowe, płasko-myślnik-oczkowe na. Przez to jesteśmy wyżej pozycjonowani i klient może łatwiej do nas trafić przez to, że wpisaliśmy takie słowa inne niż w tytule i jesteśmy łatwiej wyszukiwani, przez to możemy więcej sprzedać. To był pierwszy sposób. Pokażę też, jak to w praktyce bardziej wygląda. Mamy tutaj klucz dynamometryczny. Już wcześniej sobie przygotowałem tą aukcję. I mamy tutaj kod producenta i sobie dajemy inne słowa niż tutaj są w tytule, czyli klucz do dokręcania kół na przykład i możemy sobie coś jeszcze dodać. To był właśnie pierwszy sposób. Drugi sposób to na przykład w tej aukcji nie mamy czegoś takiego jak własny parametr. Możemy sobie dodać zakres od 19 do 110 nm. Mamy tutaj oczywiście w opisie wszystko napisane. Także to jest jeden z czynników, który wpływa właśnie na pozycjonowanie, dodatkowy własny parametr. Możemy oczywiście dodać ich znacznie więcej, wyszukać w opisie, co tam dokładnie jest i sobie to napisać. Przez to będziemy łatwiej wyszukiwani i pozycjonowani w Allegro. Trzeci sposób to jest taki, że na przykład mamy coś za 36 zł, możemy połączyć z tym katalogiem i sprzedawać za 45. Dlaczego za 45? Od 45 jest darmowa wysyłka. Myślę, że nie jedna osoba by się skusiła, zwłaszcza że oszczędzi na tym złotówkę w przypadku tych właśnie kluczy, bo 36 plus 10 zł paczkomat to 46, a my to za 45 byśmy sprzedawali. To był właśnie trzeci taki bardzo fajny trik. Czwarty trik jest taki, że szukamy sobie podobnych produktów, które mamy. W przypadku na przykład mamy takie niebieskie Torixy, 40 elementów. Znaleźliśmy sobie coś takiego. Możemy sobie połączyć z tym katalogiem. Tutaj więcej osób kupiło, także jest większa szansa na sprzedaż. I też dodać cenę 45 zł, przez co możemy znacząco zwiększyć swoją sprzedaż. I możemy tak samo zrobić z na przykład siekierami. Jak sprzedajemy do paczkomatu, one oczywiście nie wejdą, mają tam powyżej 64 cm. Mamy na przykład cenę 63 zł, a sobie zmieniamy na 65 i przez to możemy w znacznym stopniu zwiększyć swoją sprzedaż. Też jest to godne uwagi.
I piąty trik polega na tym, że mamy sobie taką aukcję i chcemy na przykład, mamy na przykład obserwujących tutaj 100 osób, załóżmy, tutaj mam 0, bo to nowo wystawiona aukcja na potrzeby filmu. I mamy na przykład 100 osób i sobie chcemy do nich maila za darmo wysłać. Wchodzimy edytuj, cena, dodaj, procent 11.11 dodajemy, przez co zwiększa nam się cena. A jak zmniejszymy cenę o 10%, to oczywiście klient dostaje maila, że został klucz obniżony o 10% i przez co zagląda na naszą aukcję i może chętniej go sobie kupić. Czyli wchodzimy tak, cena, teraz odejmij, procent, 10% i wyjdzie nam taka sama cena jak była na początku, czyli 92, 99 bodajże tam było. Tak. I wola. Także dzięki za obejrzenie całego odcinka do końca. Zachęcam do łapek w górę i subskrypcji. Będą na pewno fajne triki i oczywiście inne filmy, z których na pewno skorzystacie. Dzięki, cześć.